Witam was serdecznie. Witam was serdecznie. Pewnie... No, nie nagrało mi się to, co robiłem na poprzedniej bitwie, więc jesteśmy teraz tutaj. No, co ukrywać. Okej, ale teraz wyskakujemy. No, coś się zburzyło. Bugi, bugi, wszędzie bugi. Dobra, no to no nie nagrało się, nie włączyło mi się nagrywanie poprzednie, ale to tam tylko to tam jak to wyglądało. To wyglądało mniej więcej tak. Jeden złoty klocek, jak nam został, to żeby gościu był w dziurze, trzeba było mu wykopać, no trzeba go było stamtąd wykopać. Więc użyliśmy tego, robiliśmy klocki. Drugi był na drugiej stronie lawy, no. Trzeba było zbudować mu most. Tylko takie rzeczy. Więc za dużo was nie ominęło. Dobra, ale lecimy dalej. No wybaczcie nas na sferę, no. Trochę nie wyszło. Dobra, kota tam mamy. Narzędzie kopiowania. O, copy clay. Nożyczki też tu mam. Podwójne. <laughs>
Narzędzie kopiowania. Narzędzie kopiowania pozwala łatwo kopiować znalezione rzeczy, a także duplikować własne dzieła. Czemu mieć jeden zamek, piracki statek czy takie coś, skoro można mieć dwa albo trzy, albo 167? Umieść zaznaczenie pośrodku rzeczy do powielania, powiększ, dopasuj, a potem umieszczaj kopię gdzie zechcesz. Możesz też zapisywać dzieła w galerii swoich obiektów, żeby korzystać z nich w innych światach.
Dobra, no to mamy teraz narzędzie kopiowania. Taka ciężko. No, coś jest, dobra. No to idziemy dalej pomagać innym ludziom w tym świecie. Tu jest jakaś gwiazdka. Co to za gwiazdka? Tu widzę na mapie gwiazdkę. Tu, o. Co to jest? O. Co tam znalazłem? Coś. Ulala.
Nie zieleniej z zazdrości. Teraz masz narzędzie malowania, które zmienia kolor dowolnych obiektów. Nabierz farbę na pędzel i pomaluj swój świat nie tylko na żółto i niebiesko. Możesz też zmieniać barwy pojedynczych klocków. Czynić świat kolorowym. Pamiętaj też, że zmiana koloru klocka może wpływać na jego właściwości. Niech będzie czarny, różowy, niech będzie lawą.
Uuu. A to interesujące. Dobra, co ty tam dla mnie masz? Mogę cię poprosić o pomalowanie mojego domu? Coś kolorowego byłoby super. No dobra.
Aż przykro, kiedy coś jest takie bezbarwne. Naprawdę przydałoby się nieco koloru.
To było moją... Tutaj poprawiamy. Dobra, no. Mogę tu jakąś tam tabulę. O, jest tutaj. O, jak miło. Pędzle. Teraz jeszcze weźmiemy pomarańczowy tutaj. Co tu jeszcze mogę wziąć? O, jasny co? Jasny haber jakiś to był. Dobra. Co to jest? Tu coś jest. Tutaj nawalimy. No. Dobra, no może jeszcze ten. No co tu jeszcze by zrobić? Kamień, tak. Masz tutaj kamienne to, kamienne tamto. Mogę tam wyżej jakoś? Pokaż, da się tu jakoś wyżej informacji. Panie klocków, kursor w dół, kursor w górę. O, dobra, i to mi chodziło. To będziesz miała kamienne. <laughs> Co tu jeszcze by da? Losowe kolory, tęcza wszędzie. Dobra, i o to chodziło. To też pomalujemy. O, tu trochę bardziej. To jest super, o. O, dobra. Pasuje? No mam przecież, halo. Trochę rozmawiam. Cudownie skończone. Tak, to wszystko, dobra, elegancko. No i mamy kolejny złoty klocek. O, jeszcze sypnęła kasą.
Kolejne wyzwanie pokonane i nagroda zdobyta.
Dawaj mnie. Dobra, mogę się odblokować? Ja siebie Nie bij jej. No nie bij, dobra, odkryj ją. No i fajnie. O, dobra. Tu jest kolejna. Kurde, ile na mapie ich tu jest.
Dobra, co my tu mamy? Co ty takiego chcesz ode mnie? Ło, coś takiego musi. A gdzie ja to zdobędę? To to? No mieć. Co to? Kim ty jesteś? Kto ty jesteś? Mogę ciebie... To odkryję, ja ciebie mogę odkryć? Nie mogę. Nie to... A czy będę... A nie, zaraz cukierek. Będę musiał odkryć jeszcze jakieś inne narzędzie. Dobra. Tym się zajmiemy później. Widzę dwa kroki. Zobaczmy, co tu mamy. O. Dużo mi to dało. <laughs> No, to trzeba znaleźć coś. To może pójdziemy do tamtego klocka. Wyłaźmy z tej wody. Zobaczymy, co ten klocek mi powie. O, koteł. Koteła chyba już mamy, no. Lizakiem. No, chciałbym być w takim świecie. Bardzo chciałbym mieć jakieś część z tego świata. Pan Pierniczek chce mieć drugi dom, dokładnie taki sam jak ten. Masz pomysł, jak go skopiować?
Taki samotny dom to smutny widok. Powinien być choć jeszcze jeden do towarzystwa.
Escape. Jeszcze raz. Cyk, o. Jak kursor, no tak, no to będzie oczywiste. Znaczenie prawy shift, prawy, przesuń, przytrzymaj wyśrodkuj, wstecz, zaznaczyć. O, ja ci już takie wystarczy. No ciebie chcę, no.
Tu możesz dostosowywać detale swojego modelu. Dodawaj klocki, usuwaj je albo zostaw go bez zmian, jeśli ci odpowiada.
Nie, wstecz. Kurde, no co ja tu mam zrobić zaraz? Jakby... Dlaczego ty jesteś w tym domu? Kurde, to jest trudniejsze. Jakby tu go skopiować jeszcze raz. Dawaj mnie to. No i to możesz mi skopiować już. Teraz, w tym momencie. Dobra. Wstecz, przytrzymaj. Puść, aby określić. Co się tu dzieje? Zaraz. Łocie, panie. Co? No. Znaczenie w górę, znaczenie w dół.
Aha, coś... Aha, dobra, już wszystko ogarnę. Dobra, już wiem, jak to zrobić. To jest krok do przodu. Ojejciu. Dobra, chciałbym w górę. O! Co to ma znaczyć? Co to mi za Steam tu wyskakuje? Dobra, ale... By zaznaczyć stąd. Tu taki. Dobra, tak, o. I w dół. A, dobra. I w górę. O. I taki chcę, no dalej, kopiuj. Kurde, nie tak. To jest jakieś zepsute. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz na spokojnie. Dobra. No chyba już jest zaznaczone. W górę, w kursor w dół, zaznacz. Tu w górę. Przesuń. No i aby zaznaczyć, puść, aby określić. A nie, zaraz, to źle to robię, zaraz jeszcze. Kurde. Dobra. No to już jest chyba całe określone. To stąd. Taki o, tutaj taki dotąd. Wysokością tak. Kamerę. O. Tak, to jest to, co chcę.
Nazwij go, opraw i zapisz na później.
Nazwijmy model, dobra, nazwiemy go cukierkowy dom. O, dobra, niech będzie taki. O, tak, o. O, będzie pięknie. Zapisywanie.
Pamiętaj, że narzędzie odkrywania pozwala umieszczać wszystkie obiekty z kolekcji, włącznie z zapisanymi modelami.
Budowanie. O, dobra. Cukierkowy dom. Dzieci, ja go tu mogę postawić. On chce mieć dodatkowy dom? Proszę bardzo. <laughs> Masz. <laughs> Kamera! Przesuń się. Co tu się dzieje? Dobra, daj mnie to. Dziękuję. Dziękuję. O.
Kopiowanie to nie oszustwo, a oszczędność czasu.
No właśnie. I już mamy wymówkę do szkoły. O. A sobie tutaj jakoś stanę i zrobię screena. O, o. O, tak, o. I F12. Poszedł. No, jest. No to biegniemy po kolejny złoty kloc. Zaraz, ale ja chyba już go mogę wziąć. O! Dobra, to odkryj. Mogę ciebie odkryć? Twardziel, ulala. Dobra. Zobaczymy, co teraz. Nie chcę tego, chowaj mnie to. Dobra. Gdzie to? Ktoś zeżarł ścianę, możesz mi zbudować nową? A, dostałem od niej, jak miło. Narzędzie budowy. O, teraz będę mógł coś zbudować, jak elegancko. Zobaczmy, o co chodzi.
Oto narzędzie budowy, zapewniające ci ostateczną kontrolę nad podstawowymi składowymi wszechświata. Swoją kolekcję klocków możesz rozbudowywać, wyłapując nieznośnych psotników. Jeżeli chcesz szybko postawić dom, użyj narzędzia planowania. Wybierz punkt początkowy, przeciągnij, tworząc ścianę, a potem dach. Wybornie! Zamek powstanie, zanim powiesz, ale byłoby wspaniale, gdyby dało się szybko zbudować zamek.
Dobra.
A, budowanie klocek po klocku. Klasyczna metoda. Tak tworzysz dokładnie to, co zechcesz, co do szczegółu.
Okej. Zbudujemy to tu dokładnie. I teraz tu trochę tak, tu trochę tak. Trochę tak. Też tak. O. Kurde, ale ona mi tam nalicza, ile klocków postawiłem. Co to jest, jakiś limit? <laughs> Już miałem od razu okno. O, tutaj okna strzeleckie masz. O. O.
Kurde, <laughs> się tam postawiłem. No co no mnie... O, dobra, teraz tu. I tu. I tu. No chodzenie. Nie, wyłącz. O jać. O dobra, wezmę tu. Tak. O, ona już to zaliczyła. Dobra! Jak cała ściana, to cała ściana. To tu masz jeszcze trochę tego, o. Ja ci tutaj coś jeszcze ładnego zrobię. To będzie, nazwę to drzewo. Drzewo ścienne. Tu jeszcze damy korzenie. Taki jeden wyrastający, dobra. Piękne. To jest... No co mi włazisz? No. Piękne. Dobra. O, świetnie. Już skończone? No tak. I cyk, klocek do kieszeni. Dobra. Jeszcze gwiazdki puściłem z ręki. A!
Świetnie! W miarę odkrywania światów LEGO będziesz znajdować coraz więcej różnych typów klocków. Budowniczy obieży świat. 10 złotych klocków. To zasili rakietę i daje jej dość energii, żeby dotarła do nieskończonej liczby nowych światów. Wróć na pokład. Czas rozpocząć nową przygodę.
Odblokowujemy kota. O, jak miło. Dobra. To mnie to chowa już. Dobra, no. Uwaga, jeden ciężki i reszta lekka. Dobra. Nożna rakieta. Ło, co to się stało? Zostanie zupgrade'owana? Dostała czułki. Tak, dostała.
Swobodna budowa. Tryb swobodnej budowy zapewnia dostęp do wszystkich narzędzi na jednym pasku. Pozwala to doświadczonym graczom przełączać narzędzia bez otwierania koła gry. Swobodna budowa zapewnia dodatkowe opcje i możliwość precyzyjnego umieszczania klocków. Rakieta zabierze cię w nowe miejsca. Wróć do niej, kiedy zapragniesz poszukać nowych przygód.
Nasza rakieta dostała czułki. Dobra, to mogę... O, dobra, już kół. No to lecimy. O, cyk. Odblokowana małe światy. Co teraz? A, tokie tutaj, łocie. Ja jestem tu. Teraz co to jest? A, prehistoryczne to byliśmy. Tutaj piracki plac zabaw. Deluxa.
Polecimy tutaj. Nożna rakieta, zabierz mnie tam. Jeszcze maczugi. Lecimy w kosmos, lecimy, lecimy, lecimy. Tam poklikamy. I czarna dziura za nami oczywiście. Coś nam tam wsysa, nie wiem. No to już jesteśmy. I znowu rozwaliłeś i co ten, no i się rozbijamy na nim. A dobra, naprawdę. <laughs> Nieważne. Zaraz muszę chyba ściszyć grę lekko, zaraz to zrobię. Zaraz ściszę grę, bo chyba mam za głośno i mnie lekko nie słychać. Teraz sobie to uświadam. Gdzieś. Dobra, byłaś mi tam, teraz ściszę grę. Ustawienia. Muzyka, dobra. Ustawienia obrazu. Dobra, to się wszystko potem zmieni. Aha. I co?
Odblokowano ekwipunek.
O. Dobra. Choinka. Duch choinki zabrany. To też. Dobra, odkrywamy wszystko, co tu leci. O, i to też odkryję. Ciebie też odkryję. O kurde, nie chciałem. Kolędnik. Ło, jak to się nagle zaświeciło. O, to odkryj. Weź mnie. Są na mapie jakieś te prezenty. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy te prezenty. To są jakieś święta. Dzień dobry. Dobra. Co tu jest? Coś tu jest. Na mapie to widać. Co to jest? Oczywiście nie widzimy, no co za chamy. Coś zebrałem, co to było? Co to było? Co ja zebrałem? Ekwipunek. Co to są za dzidy? Pistolet agenta. Ta, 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 ta. Dobra, lepiej to chowam. I skrzynia do kolekcji. I takie coś jeszcze. Więcej tego, dawaj mnie tu. Nie strzelaj! O dobra, będziemy mieć. Ale odblokuj najpierw.
Zegar. To coś. Też nie. Dobra. To też odkryję. Te drzwi też odkryję, co mnie tam. Dobra. Otwieraj mnie to. Wspinaj się po tym. Biegniemy dalej. No zobaczmy, co tu mamy. Co tu jest na mapie. Mapa nam dużo nie mówi. A, to musimy... Co to jest? Tam jest jakiś balon na mapie. Jak widzicie, mam myszkę, to... O, tu jest jakiś ma balon. Czym ty jesteś? Ło.
Handlarka przemierza galaktykę, oferując odkrywcom potrzebne przedmioty. Czasem rzadkie, zawsze kosztowne. Wypatruj jej balonu nocami. Może akurat mieć coś przydatnego.
Biorę wszystko, co mogę. Jakieś granaty, dobra. O, masz tego... Dawaj mnie to. Nie stać. Dobra, ja już nie chcę nic. Mogę wyjść, możesz mnie wypuścić. O, dobra. Uratowany. Się odwróciła od razu do mnie. To są jeszcze jakieś inne prezenty. O co chodzi z tymi prezentami? Bym musiał zobaczyć co to. Dobra. Lecimy dalej z tym. No, tu są jakieś schodki. Oczywiście zamiast wejść po schodach, to się musiało typek wspiąć. Dobra, co tu mamy jeszcze? Co tu? Gdzie jest ten prezent? Prezent jeszcze wyżej. O, o! Puszczaj mnie. Gdzie ty jesteś? O, no, ja to chcę. I to też. Kurde, odkryj mnie to. No, gdzie jest ten prezent? Słyszę. Co tu jest? Okej, nieważne, ja już zostawię to radio w spokoju. <laughs> Jezu. Gdzie tu jest ten prezent? Rąbaniec się O, tu są jeszcze. Co tu było? O, tu jest jakieś indiańskie światło. Dobra, otwieraj mnie to. Zwykle. No otwieraj mnie to, nie gadaj. O, co tam znajdziesz? Co to jest?
Coś takiego znajdujemy. Uuu, a, bo my znajdujemy nowe schemat. Co ty odwalasz, jaki jest z ciebie Spider-Man? Nie, złaź z tego! Złaź z tego! No halo! <laughs> Dobra, bo już nie trzeba, zejdź z tego! Zejdź z tego! Złaź mi z tego dachu! O, dobra. Edytor. Nie, dobra. Ja już do tego domu więcej nie włażę. Co tam jest? Co to jest? Jakiś chochlik, jakiś... Psotnik.
Psotnicy. Ci to naprawdę potrafią zaleźć za skórę, ale są całkiem uroczy, nieprawdaż?
Wracaj tutaj. Gdzie ty jesteś? Mam go.
Tak czy inaczej, mają przy sobie klocki, które warto zbierać.
Co ty na 102? Ło.
Czasem zdarza się też, że przenoszą coś nawet cenniejszego. Dopadaj ich i obalaj na ziemię. Choć może być to niełatwe, więc przyda się kreatywność.
Dobra, o co chodzi? Okej, czyli tu nie ma... A Boże, tego nie chciałem kupować, ale bałwana wezmę. Co my tu mamy? Dobra, zbudujemy im tutaj bramę. Niech mają. <laughs> Dobra, co tu jeszcze jest? No, chcę zobaczyć mapę, ale to mi nic nie daje. Kamera tu jakaś. No, jakiś punkt nawigacji. No, coś takiego, przybliż, oddal. Ta mapa jest bezużyteczna. No cóż. Zaraz, co to jest? Co to jest? Co to za pingwin?
Czasem trafisz na postacie, które poproszą cię o jakąś twoją rzecz, a w zamian dadzą coś naprawdę niesamowitego. Albo na przykład banana. Podjęcie tego ryzyka to wyłącznie twoja decyzja. Ja osobiście uwielbiam banany. Podczas wykonywania zadań niektóre obiekty mogą być w okolicy, inne zaś wymagać podróży do innego świata. Możesz je jednak bez problemu przenosić. Twój zleceniodawca będzie cierpliwie czekał.
Okej. O jak. O! Czy to jest to, co ja myślę, że to jest? No to jest domek z budyniu.
Ja chcę taki mieć tutaj u mnie. Ja bym raczej tego domku z budyniu bym ten... <laughs> Nie mieszkał w nim, nie wiem, tylko bym go zjadł. Gdzie ty? Byłaś mi stąd. Dobra, no to teraz się żegnamy. Żegnam się z wami. Widzimy się w następnym odcinku. No to cześć!